Zostawimy na dwa trzy dni.
Ej, no wyjdź stąd. No zostaw. No patrz, jak ja tu rozwalam klocki i nic.
No to właśnie idę do ciebie. Zostawimy na dwa trzy dni.
No patrz, widzisz? Nie da się.
No jak rozwaliłem?
No, to zrób to jakoś tu, żeby winda była normalnie i żeby się nie lało do środka, ej.
Do środka, nie?
No.
Czekaj, zaraz to pokopię.
To co, nie wiesz, gdzie jest ten las, to ja idę narąbać drewno, jak nie wiesz. Dobra?
Czekaj.
Wiesz, gdzie jest ten las, czy nie? Jeszcze jakąś jaskinię by trzeba było znaleźć, nie? To już by było gicior.
O, jest.
Nie?
Czekaj, na razie muszę skombinować, żeby tu się nie lało, więc może...
Chodź, idziemy spać, bo noc jest. Co?
No, czekaj.
Ugotuję trochę. Mamy węgla trochę? A, ja mam trochę. Czy, czy, czy. O, i dobrze. Gotuję steki. No gdzie ty?
Czekaj.
Na górze.
No, zrobiłem tak, że się nie leje do środka.
No i... No to idziemy spać tak.
No. Dobra, ja idę na dół. O.
No ja wsuwa, wsuwaj się tam.
Dobra.
No, no, co jest?
Stój, ja idę pierwszy.
No to idź. E, kilof na ciebie zużyłem, oż ty. Euu. Mogę z tobą się położyć?
<laughs> Wal się.
<laughs>
Idź.
Dobra, idę. Kurde tam.
No.
Ej, ja jakoś krzywo się położyłem.
A te, te, te znaki, te A, A, A. O, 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 ty, kliku.
O, coś się bije! Coś się bije! Coś się bije! Boże, kurwa!
A co się?
Co to jest? Co to jest? <laughs> Haha, zombie. Ej, czemu on się tu wdarł?
Ej, no nie wiem, ty. Może z góry, kurde.
No. Czekaj, zakryję tam na górze. Ja, ej, ja już głodny jestem strasznie.
No i ja już się dałem.
Ale jak z góry? On tu nie może wchodzić.
No może jakoś.
Zablokuję dirtem.
Stary, no jaką tu kurwa?
Dobra, idziemy spać. Ja tutaj tym. <laughs>
Nie, to jest moje łóżko, nie będę nawet nie wyjdzie.
Nie. No dobra, ale jesteś. Ej, zostaw moje steki.
Rzuciłem ci, bo głodny ponoć jesteś.
A, no dobra. A, no jest.
No, a, a ten ciąg znaków A, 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 to mi tam cały czas...
To ty robiłeś.
Ty no zaś!
No bo ty jedzeniem się bawiłeś przy klawiaturze i ci A, A wyszło. Ja myślałem, że to ktoś u ciebie pisze.
No właśnie mówię, że to mi tak zrobiło. Czekaj, muszę to... Ej, czemu to mięso się nie je?
Nie, to jak nie? No musisz trzymać, nie?
Aha, bo mam full, full mięsa, ale... Znaczy full życia, ale H P mi się musi regenerować.
To daj mi. Daj mi, daj. Bo ja głodny jestem.
Ma.
No i gicior. Kurczaki chyba najmniej dają, nie?
Ja poczekam.
Tego życia, nie wiem.
To.
Dobra, idziemy spać.
Ej, we... Czekaj, weź, bo tu stary coś jest nieogarnięte.
Też słyszałem, że jak jest ta, że musi być ściana z kamienia, a nie z dirtu, bo one się przedrzą, czy coś takiego.
Wiesz?
No.
Muszę trochę tutaj zrobić to. Ale wątpię, żeby to o to chodziło. Tutaj w ogóle okna będą, nie? Chyba. Jak zostaniemy na tej serii. To nie wiem, czy zostaniemy tutaj, czy...
No, no wiesz, no pewnie, no pewnie inny domek zrobimy, nie?
No, no. To się tam... Dobra, idziemy spać.
Czekaj, mi musi się całe H P zregenerować.
Aha, to nie jest moje łóżko, to jest moje łóżko.
Złaź.
Nie. <laughs>
No złaź.
No dobra. Ej, no, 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 no.
Dawaj łóżko. Dawaj łóżko!
<laughs> Nie, no ja nie mam. No co mnie bije? <laughs> No, to dwa łóżka ma. A nie, ty masz jedno. No weź, ja się położę gdzie indziej, bo tu weź. Tutaj koło piecyka.
No. Ej, no ale ty jesteś.
<laughs> Swoje pokoje zrobimy, bo razem spać to wiesz.
Czekaj. Ja bym zagrał na naszym poprzednim serwie, bo nam się udał nawet.
To jasne.
Ale to zagramy kiedy indziej, nie? O, już? Jest dzień.
Uuu, poszło. Ej, ty ze mną spałeś, no nie.
<laughs> Nie spałem z tobą. O.
Jak nie, jak tak.
No obok ciebie.
Tak, tak, tak.
Ej, dawaj szybko węgiel do tego, bo się...
Ej, patrz, u góry się zombie pali.
Ej, bo się mięso nie uteges. Nie upiecze.
Ej, ale znowu lagi mam. Dobra, będziemy musieli kończyć znowu zaraz.
Dawaj tu węgiel.
Ej, znowu takie lagi mam straszne.
Dobrze.
To nie jest dobrze, człowieku.
Ale nie, że lagi, człowieku.
Człowieku.
Mięso się piecze.
Uuu, ale tu ładnie zrobię. A nie, nie mam kilofa, no nie, człowieku.
Masz.
Daj.
Za tobą.
<laughs> Ty to gdzie? A mam.
Eku.
Ale musi być do jaskini, żeby żelazo zdobyć, człowieku. Patrz, człowieku, tu też będzie taki ten tunel. Człowieku, a może creeper do nas z wizytą by przyszedł?
Chciałbyś?
Wszystkie rzeki prowadzą do creepera. <laughs> Dobra, idziemy.
No, w sumie zastanawiam się, czy tak nie nasza nowa seria, kurna.
No miało się tak nazywać, ale ja bym ją nazwał lagi.
Ach, śmieszne.
Straszne lagi. Wiesz, jak mi laguje teraz?
Może śmieszne lagi.
Człowieku, ale to laguje. Ja bym poszedł w stronę lasu i jak dalej będą lagi, to kończymy ten odcinek jak na razie.
Dawaj w stronę lasu.
No ale to za mną chodź. Ej. Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Za bardzo mi laguje.
Ej, patrz! Ty widzisz tu? Samotna woda.
No dobra, ale w stronę lasu mieliśmy iść.
No idę. Ej, ale patrz. Chodź tu na chwilę, cofnij się, szybko.
No nie! Mieliśmy iść w stronę lasu, ja mam lagi, nie mogę tak chodzić.
Szybko cofnij. Ale patrz, uśmiejesz się.
No gadaj.
O, kutas.
Gdzie?
Tu, widzisz? Ta rzeka?
No i co? Nasz znak rozpoznawczy na serwerach. <laughs> Dobra, chodź.
No ja pamiętam, że w naszym starym... No witam ponownie w drugim odcinku z naszej serii pod tytułem Zwiland. Wita się z wami Zwiodimus i Daniper.
Siema, sorry. No jak zawsze, no bo to nasza wspólna seria. Może kiedyś kogoś zaprosimy. Tak w ogóle...
No, który był pierwszy... No mów.
W ogóle sorry, że cię ostatnio zostawiłem, ale no miałem wypadek.
No musiałem improwizować sam.
Wiem. Ale miałem...
O, ale nie było źle, Creepera się pozbyłem jednego.
<laughs> Wypadek miałem niestety z jedzeniem. <laughs>
No i zwiedzałem trochę tych gór.
O, zasadziłeś tutaj, widzę.
No. I tak proponuję zrobić tutaj drugie piętro, czy osiedlimy się tutaj, czy pójdziemy gdzieś dalej? Bo tu dosyć ładne góry są.
Patrz, widzisz tu, gdzie ja się patrzę? Brązowa owca.
No, widzę. No, no, ale fajna rzadka, nie? Na pewno.
Czekaj, idź, stój tu, a ja...
Ja już tam węgiel zbierałem, widzisz?
No, ale weź tu stój, a ja ją zrzucę tak od góry.
Wieżę mam taką.
A ty nagraj to.
No dobra. Niech będzie.
<laughs> O czym tak nawijałeś przez cały ten odcinek?
O niczym.
O niczym.
<laughs>
Spoko.
To ja się śmiałem z tego, jak można jeść przy klawiaturze. A co jadłeś właściwie?
A, a widzisz, to...
Nie no, ja też jem przy klawiaturze, ale wiesz.
A, nie, stary.
Też miałem niefortunne wypadki. <laughs>
Zawsze jestem głodny, a mam taką szybką przemianę materii, że mi to...
No to tak jak w Minecrafcie.
No. Mam, moja mam.
Ja mam też szybką przemianę. <laughs> Materii.
No ty to tak. Ja mam.
Co?
Stary, tylko żeby nie pomyśleli, że jestem gruba, bo to coś kurde, jak to, to mogę im dać zdjęcie.
To dobra. Ty możesz.
O, uważaj, leci!
Ja nie muszę. Ja od razu mówię, że jestem bardzo chudy.
Leci!
A nie jakiś tam, wiesz.
O, zginęła. Uwaga.
O, mam brązową. Nagrałem to chyba.
O.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, czy się tam patrzyłem. Dobra, idź, idziemy w las, czy co robimy teraz?
Nie wiem, nie wiem. Jak myślisz, siedem dych i metr siedemdziesiąt to jest dużo? Znaczy, czy nie?
Ale co, wzrost?
No, me, nie no. Grubość. Na metr siedemdziesiąt.
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Nie. siedemdziesiąt kilo.
Ej, może ty idź do lasu, nazbieraj tam narąb trochę drewna, a ja zrobię lepszy domek trochę, co?
No dobra, ja, ja jak postaram się, kurczę, skombinować jakiś sprzęt do nagrywania, to wtedy, wiesz, będę też nagrywał.
Ja, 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 dobra. Co wtedy wiesz? No właśnie, Daniper jeszcze nie ma swojego kanału tam. Na YouTubie.
Nie, jak założę, to będą jakieś wspólne odcinki może.
No.
Znaczy, na bank, nie? Wtedy będą...
Znaczy, to jest wspólna seria, nie przecież.
No, będą...
Jak się robi drabinki? Mhm.
No.
Mhm. A, już wiem.
No, a teraz dalej ja mówię.
No to...
No to... A co ja mówiłem?
Nie, a, a co? Skąd mam wiedzieć?
No.
<laughs> Później jak to wrzucę na YouTube'a, to zobaczysz, co mówiłeś.
Czekaj. O. Nie, czekaj.
Dobra.
Mówiłem, że będę nagrywał i to będą filmiki z naszej wspólnej serii, z mojego singla.
Węgiel tu mamy. Iu.
Z mojego singla raczej nie bardzo, bo ja...
Czemu waj?
No ale wiesz, ja tam na singlu Ja nie miałbym za dużo co rozmawiać.
No dobra.
No.
To tam owijasz bawełnę i improwizujesz i tak dalej. Byleby coś mówić. <laughs> Mogą to być głupoty straszne.
No.
Zazwyczaj tak robią wszyscy. <laughs>
No wiesz. Każdy jest inny.
Albo też możesz, wiesz, no odcinek na co najmniej dwa tygodnie i się zastanawiać, co będziesz mówić, nie? To wtedy też lepszy efekt jest.
Co?
Ja odcinam, ja nagrywam odcinki tak na szybko, a jakoś mi to idzie.
Ale czekaj, bo miałem mówić, że to, co ja będę odgrywał z serii multiplayer, to będzie druga perspektywa, czyli moja perspektywa tego, co...
To co? Życia.
<laughs> Nie, no tego, co my nagrywamy.
Twój sposób na życie.
Na, na moim kanale będą z mojej kamerki moje ujęcia, a na twoim kanale będą z twojej kamerki, z twojego ujęcia i to będą nasze wspólne filmiki.
No no. Dobra. Twój sposób na rąbanie drewna.
No znasz...
Twój sposób na rozwalanie klocków.
Kurna.
Ej, kurde!
Robimy...
Wodospad mi się tutaj wbił.
Robimy nową serię, kurna.
Jaką serię? Przecież to jest nasza seria.
No ale tu żadnego drzewa nie ma.
Jak nie ma, jak tam jest las na prawo.
Tak, wiesz co, zostawimy to, na razie te dwa odcinki. I jeśli ludzie zdecydują, że chcą zostać, no to zostajemy. A jeśli...
No dobra, niech tak będzie. Jak dla mnie seria jest okej.
No. Ale zostawimy to...
Nie jest źle.
Na ile to zostawimy? Na dwa trzy dni, nie?
No.
No.
Co na dwa, trzy dni? Nie no, przynajmniej z tydzień stoi.
<laughs> Dobra.
Dwa, trzy dni to tam nikt nie wejdzie na to. Chyba że w tagach wpiszemy seks.
<laughs>
<laughs> No tak. Wtedy od razu milion wyświetleń w dzień.
Zostawimy... Tak. Zostawimy na trzy dni. Znaczy no na...
Ej kurde, tutaj rozwalam klocek i nic się nie ten. Czy to jest spawn? No.
Nie.
Rozwalam i nic.
Spawn nie.
Spawn. W świecie wszędzie takie były znaki, nie? Nie wiem, co to było.
A, wszędzie.
No wszędzie, gdzie poszedłem, to był zrobiony taki. To nie ja robiłem, stary.
No, no nie wiem.
No nie.
Kto robi, robi.
Z wody takie znaki. Ej, tam jeszcze się nie zrobiła mapka? A nie. Ale widzisz, tam jest las. Chodź tu, chodź tu, chodź. Tu są nasze góry, nie?
Gdzie ty? No.
Chodź. Moglibyśmy takie mosty w tych górach robić, nie?
Stary, ja bym zresetował... O, rąbałeś już tu drzewo.
No. Albo Herobrine. Co byś zresetował?
A po co w ogóle...
Co byś zresetował, człowieku?
Ej.
Co byś zresetował?
Zebra... Ja tamten serwer bym dał, stary nasz.
A mi się ten podoba. I tak mam lagi, więc zaraz kończymy.
Tam miałem fajne mosty.
Nie będę grał z takimi lagami, ej.
Tam mieliśmy już fajnie.
Mówię jeszcze, co moglibyśmy zrobić i kończymy.
Co?
Ciekawego. Co jeszcze ciekawego moglibyśmy zrobić i kończymy?
A ciekawego. Musi być ciekawe. Nie mógł.
No musi.
Tak. Kto tak powiedział?
No ja.
No, a kto się ciebie słucha, nie?
No ja nie będę przy takich, przy takich lagach grał, stary. Chyba że serię naz nazwiemy lagi.
To nie. No, może tak. Jeśli ktoś chce oglądać niesamowite lagi serwera, zapraszamy.
Czekaj, zapauzuję.
Lagowo kropka p l.
No, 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 czemu takie lagi?
No, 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 nie pyskuj.
Bo co?
Po co drewno teraz?
Cię zaraz gang creeperów na ciebie, kurna, naślę.
No, spoko, jakbyś jeszcze umiał.
No. <laughs> Albo Herobrine'a na ciebie naślę. Kurna. Pozamiatane. Ej, gdzie ty jesteś? Ja bym proponował jakąś jaskinię na koniec znaleźć, ej.
Ale fajna jaskinia.
Tak?
Ja mam fajną jaskinię, no, chodź do mnie.
No to gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty?
Idź w stronę lasów przeciwną do naszych gór.
Przeciwną?
No.
No to czyli do przodu, nie?
No i do góry, teraz na lewo, na prawo, na prawo, na prawo. O, widzę, na prawo, widzę cię, no.
Na prawo? Idę, idę.
Dawaj, dawaj do mnie.
No idę.
No idę.
Na prawo, idę, idę. Ej, widzę krowę, aha.
O, widzisz mnie? A widzisz jaskinię?
Yy, ciebie tak, a jaskinię? O też, o tak, ale coś mi się wydaje, że to będzie ślepy zaułek, koniec gry. Ja w mojej serii, nie, single player miałem tak właśnie, że co do jaskini poszedłem, to ślepy zaułek, koniec gry.
Ale fajne wejście takie. No. A.
Takie miałem szczęście, stary.
O, ślepy zaułek, koniec gry.
No, mówiłem, mówiłem. Tak możemy serię nazwać też, jak chcesz. Ślepy zaułek.
Ślepy...
Minecrafta.
Ej, tam jeszcze widzę jaskinię, widzisz?
Gdzie, gdzie?
Tam.
Gdzie, gdzie? Ja widzę tu tylko lagi.
Chodź.
O no fakt, jaskinia. Stary, jak ja coś z tymi lagami nie zrobię, o kurczak.
Tylko. No może nam kiedyś coś doradzą, no sprzęt... No nie mam zły sprzęt. Ty też nie masz złego sprzętu.
Niby, nie? No i Minecraft mi się skraszował.
O! Kurna, zaś.
No. <laughs> Ej, ta seria nie będzie wcale fajna. <laughs> Ani nic takiego.
Dobra, wiesz, wiesz co, wiesz co, weź to na ra... O, ja widzę dziurę.
Może jakiś widz nas będzie oglądał. No dobra. O, ale fajna jaskinia. Nie widzę cię.
Znaczy, no ja widzę...
To był ślepy zaułek znowu.
No, chodź do mnie, patrz. Mam równinę.
Gdzie jesteś?
Równinę mam. Wyjdź z tego i wejdź na górę i porozglądaj się.
Równinę. No jestem na górze, ale mam za duże lagi, stary, kończę ten odcinek tutaj.
No dobra, na razie weź to wrzuć na neta, ale ten.
No dobra, wrzucę na razie. Mam nadzieję, że się podobał <laughs> z tymi lagami.
No.
No na razie.